To jak dziecięca zabawa klockami, tylko że zabawki są znacznie większe i nieco cięższe. Ale nie na tyle, żeby elementu przyszłego domu nie mógł nieść jeden pracownik. Taki dom, jak się nas zapewnia, można postawić i wykończyć w deweloperskim stanie w ciągu 3 miesięcy. Styropian, z którego są te bloczki, zapewnia ciszę i ciepło, co ma w przyszłości zapewnić tanie utrzymanie. W Polsce to ciągle nowość, choć technologia została wymyślona właśnie w naszym kraju. Opatentowała ją firma z Brzeska i na razie bardziej interesują się nią za granicą, na przykład w Irlandii i Niemczech, gdzie od lat jest moda na budownictwo pasywne, czyli przyjazne środowisku, ekonomiczne i ekologiczne. Ale i u nas zaczęto właśnie takie stosować. Jest już kilka podobnych domów pod Krakowem. W Brzesku jeden jest w Czorsztynie. Ten w Nowym Sączu będzie pierwszy i ma być gotowy jeszcze przed zimą.